Temat dzisiejszej lekcji to cechy rzeźby powierzchni Polski. Jest to temat, który rozłożymy sobie na dwie, a nawet trzy najbliższe lekcje. No i omówimy sobie pokrótce, czym też charakteryzuje się ukształtowanie naszego kraju. Oczywiście mówiliśmy już na temat przeszłości geologicznej Polski i wiecie doskonale, że to, co działo się te parę, paręnaście, a nawet parędziesiąt czy paręset milionów lat temu, miało dość istotny wpływ na kształtowanie czy na ukształtowanie powierzchni naszego kraju, ale nie tak istotny jak ostatnie wydarzenia, a mianowicie mam tu na myśli zlodowacenia, bo takim najmłodszym wydarzeniem w geologicznych dziejach Polski są właśnie zlodowacenia plejstoceńskie i to właśnie nasuwający się z północy, z terenów gór skandynawskich lądolód miał największy wpływ na dzisiejszy kształt obszaru powierzchni ukształtowania naszego terenu. No oczywiście nie mówię, że pozostałe wydarzenia geologiczne są bez znaczenia, aczkolwiek no, mają znaczenie zdecydowanie mniejsze, nie licząc oczywiście ruchów górotwórczych, orogenezy kaledońskiej, hercyńskiej czy też alpejskiej, no bo to właśnie w czasie tych orogenez wypiętrzone zostały odpowiednio Sudety, Góry Świętokrzyskie czy też najmłodsze polskie góry, a więc Karpaty z Tatrami, Pieninami czy też ze wszystkimi Beskidami na Bieszczadach oczywiście skończywszy. Ale jeszcze raz powtórzę, że największy wpływ na dzisiejszą rzeźbę obszaru Polski mają przede wszystkim wydarzenia ostatnie, czyli zlodowacenia. No i tutaj oczywiście macie dwa najbardziej skrajne w sensie położenia punkty Polski, czyli po lewej stronie najniżej położony punkt Polski to są tak zwane Raczki Elbląskie, czyli najgłębsza depresja w Polsce. Obszar położony prawie 2 metry poniżej poziomu morza znajduje się w obrębie Żuław Wiślanych. Natomiast z prawej strony macie z kolei fragment najwyższego polskiego szczytu, a więc szczytu Rysy, którego ta część polska przebiega na wysokości 2499 metrów, a więc łatwo sobie policzyć, że ta rozpiętość czy różnica wysokości między najniżej a najwyżej położonym punktem Polski to 2,5 tysiąca, około 2,5 tysiąca metrów. Natomiast warto pamiętać o tym, że Polska jest krajem typowo nizinnym, tak? Pamiętajcie o tym, że 91% powierzchni Polski położona jest na wysokości do 300 metrów nad poziomem morza. Jesteśmy krajem typowo nizinnym, tak? Pozostałe 9% to są obszary położone na wysokości powyżej 300 metrów. No i mamy dość charakterystyczne ułożenie poszczególnych form kształtowania powierzchni Ziemi. A jakie jest to ułożenie?
A mianowicie takie, jak ilustruje mapka, którą właśnie widzicie, mianowicie główne formy ukształtowania powierzchni Polski przebiegają równoleżnikowo i układają się w takie wyraźne pasy. I te pasy to począwszy od północy oczywiście pas pobrzeża, który macie w tym miejscu. Następnie mamy pas Pojezierzy. Kolejny taki pas rzeźby Polski, rzeźby obszaru Polski to oczywiście niziny środkowo-polskie. Kolejny pas to pas wyżyn. Następnie mamy pas kotlin i ostatni pas to pas oczywiście gór. No my żeśmy jako Polacy przyzwyczaili się do tego, że morze to morze, a góry to góry, czyli jak idziemy nad morze, to jedziemy z dala od gór, czyli jedziemy na północ i wtedy mamy teren płaski. Jeżeli jedziemy w góry, to jedziemy na południe, jedziemy z dala czy daleko od morza, no i wtedy generalnie na próżno szukać tego morza, czyli zupełnie inaczej niż na przykład powiedzmy na południu Europy, chociażby w tak licznie odwiedzanej przez turystów Chorwacji. Natomiast co ciekawe, jeżeli chodzi o tę pasowość rzeźby Polski, to te poszczególne wymienione przeze mnie pasy charakteryzują się jeszcze na przemian rosnącymi i malejącymi wysokościami. Czyli mówiąc prościej, wygląda to tak, że od północy pas pobrzeża charakteryzuje się niewielkimi wysokościami bezwzględnymi. One z reguły nie przekraczają 100 metrów nad poziomem morza. Potem mamy pas Pojezierzy, gdzie wysokości są nieco wyższe. Mówię o wysokościach bezwzględnych, bo są to wysokości, które miejscami przekraczają 300 metrów nad poziomem morza, czyli mamy teren zdecydowanie wyższy niż pobrzeża. Następnie znowu obszar nam się obniża, bo mamy obszar nizin środkowo-polskich i tutaj najwyższe punkty nie przekraczają wysokości 300 metrów nad poziomem morza, czyli znowu teren zdecydowanie, znaczy zdecydowanie może nie, ale niższy na pewno niż obszar Pojezierzy. Potem mamy wyżyny, a więc obszary położone już wyżej niż niziny środkowo-polskie. Następnie pas kotlin, a więc znowu te wysokości nam maleją. No i w końcu najwyżej położona część Polski, czyli pas gór, stare góry, a więc Sudety i młode góry, czyli oczywiście Karpaty. I teraz to, co musimy zrobić przez kilka najbliższych lekcji, to mówiąc najprościej omówić sobie te poszczególne pasy rzeźby. Dzisiaj zaczniemy od dwóch pierwszych, poczynając od północy, czyli pokrótce powiem Wam troszeczkę na temat pasu pobrzeża i na temat kolejnego pasa rzeźby, czyli pasa Pojezierzy. I zaczniemy sobie oczywiście od pobrzeży. Tutaj macie taką uproszczoną mapkę pobrzeża polskiego czy pobrzeża południowo-bałtyckiego. Zwróćcie uwagę, w jego skład wchodzą takie trzy mniejsze krainy geograficzne, a więc Pobrzeże Szczecińskie od zachodu, następnie Pobrzeże Koszalińskie stanowiące centralną część pasa pobrzeża, no i oczywiście Pobrzeże Gdańskie. Natomiast na zachodzie Pobrzeże Szczecińskie zamyka oczywiście Pobrzeże Szczecińskie, wyspa Wolin i Zalew Szczeciński, natomiast od wschodu Pobrzeże zamykają Żuławy Wiślane i generalnie według niektórych opracowań do tego pasa pobrzeża wlicza się także tereny Warmii. Będzie to lepiej widoczne może na tej mapce, czyli w zasadzie począwszy od Zalewu Szczecińskiego i Zatoki Pomorskiej oraz Wyspy Zwolni na zachodzie, przez pobrzeże właśnie szczecińskie, pobrzeże koszalińskie, pobrzeże gdańskie, aż po Żuławy Wiślane, czyli deltę największej polskiej rzeki, a więc Wisły, po Zalew Wiślany i fragment oczywiście Warmii z Elblągiem i kanałem Elbląskim. Pas pobrzeża to jest pas o szerokości średnio około 60 km, który ciągnie się wzdłuż oczywiście polskiego wybrzeża. Może mówię średnio, no bo oczywiście tutaj, szczególnie w tej zachodniej części, zdecydowanie jest to pas powiedzmy większy, obejmujący Szczecin, a jak wiadomo Szczecin jest miastem oddalonym od naszego wybrzeża na odległość około 100 km. No i co też takiego ciekawego, jeżeli chodzi o ukształtowanie powierzchni polskiego pobrzeża, można powiedzieć? Mianowicie można powiedzieć tyle, że po pierwsze jest to teren o bardzo mało urozmaiconej rzeźbie. Co prawda jest to obszar, z którego podobnie jak z Pojezierzy lądolód ustąpił najpóźniej, czyli zalegał tutaj najdłużej, ale generalnie powiedzmy śladów działalności lądolodu nie ma tutaj za wiele, już na pewno nie tak dużo jak na terenie powiedzmy Pojezierzy. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, obszar pobrzeża to jest teren właściwie płaski, czy prawie płaski, teren przynajmniej mówiąc najbardziej ogólnie o mało urozmaiconej rzeźbie, a wysokości na polskim wybrzeżu rzadko kiedy przekraczają 100 metrów nad poziomem morza. Tu macie najwyższy punkt polskiego wybrzeża, czyli tak zwaną Chełmską Górę niedaleko Koszalina, która ma 136 metrów wysokości, licząc oczywiście od poziomu morza. Ja, tak jak Wam powiedziałem, to oczywiście widok z Chełmskiej Góry, natomiast warto pamiętać o tym, i to jest to, o czym Wam wspomniałem, że rzadko kiedy te wysokości na polskim wybrzeżu przekraczają 100 metrów nad poziomem morza. Przy okazji to właśnie w pasie polskiego pobrzeża, w pasie pobrzeży znajduje się najniżej położony punkt Polski, czyli wspomniane już przeze mnie Raczki Elbląskie. Jest to najgłębsza polska depresja, jej dno zalega prawie 2 metry poniżej poziomu morza. Macie tutaj fajnie zaznaczony poziom morza, a tutaj teren położony poniżej poziomu morza. Przypomnę, że depresja to obszar lądowy, który położony jest właśnie poniżej poziomu morza. Natomiast no to, co bez wątpienia przyciąga, jeżeli chodzi o wybrzeże, to pomijając już morze, które jest najczęstszym kierunkiem, jeżeli chodzi o destynację turystów, to oczywiście są to plaże, tak? Czyli generalnie szerokie, piaszczyste plaże, oczywiście w różnym miejscu, różnie szerokie, najszersze bodajże w okolicach powiedzmy Świnoujścia, natomiast w niektórych miejscach w Polsce, jak w okolicach na przykład Ustronia Morskiego czy Kołobrzegu, nieco nieco węższe. No plaże, które oczywiście w sezonie turystycznym oblegają tłumy, natomiast poza sezonem są już no, nieco bardziej puste. No i plaże piaszczyste, które no, po prostu przyciągają turystów zarówno z Polski, jak i tych turystów zagranicznych. Bez wątpienia jest to taki element krajobrazu, którego nigdzie indziej poza polskim wybrzeżem w Polsce nie spotkacie. Natomiast plaże to oczywiście fragment tego tak zwanego wybrzeża akumulacyjnego. Natomiast gdzieniegdzie w Polsce mamy także tak zwane wybrzeże erozyjne, czyli wybrzeże klifowe, czyli generalnie powiedzmy klify. Klify występują w kilku miejscach w Polsce. Najwyższe znajdują się oczywiście na wyspie Wolin, na terenie m.in. Wolińskiego Parku Narodowego. Tu m.in. występuje najwyższy klif w Polsce. No tu macie przykłady klifów, a tutaj macie oczywiście najwyższy klif w Polsce, czyli słynne wzgórze Gosań, którego wysokość, licząc od poziomu morza, wynosi około 90 czy tam bodajże 95 powiedzmy metrów. Na szczycie, co widać tutaj, mamy też taką powiedzmy wieżę, czy taką platformę powiedzmy obserwacyjną, gdzie mamy bardzo fajny widok właśnie na Morze Bałtyckie i na Świnoujście oraz naszych zachodnich sąsiadów, Międzyzdroje, Świnoujście i naszych zachodnich sąsiadów, ale klify to oczywiście nie tylko wyspa Wolin. Tu co prawda występują najwyższe klify, ale klify to także okolice Trzęsacza, Jastrzębiej Góry, czy chociażby Gdyni ze słynnym klifem w Gdyni Orłowo. Natomiast polskie wybrzeże określa się mianem wybrzeża mierzejowo-zalewowego, dlatego że no, dominuje u nas jednak mimo wszystko wybrzeże typowo akumulacyjne. Mamy sporo mierzei i te mierzeje na polskim wybrzeżu to oczywiście Mierzeja Wiślana, której fragment tutaj widzicie, i Mierzeja Helska. Mierzeja to jest taki właściwie wąski pas powiedzmy lądu, taki piaszczysty pas, który powstał w wyniku akumulacyjnej działalności wiatru, jak i fal morskich. No, Mierzeja Wiślana w ostatnim czasie jest dość często wymieniana w mediach, to przy okazji przekopu przez Mierzeję Wiślaną, który ma połączyć Zalew Wiślany w granicach Polski oczywiście z Morzem Bałtyckim i tym samym no, generalnie usprawnić i powołać na nowo do życia port w Elblągu. Natomiast druga z naszych mierzej to oczywiście Mierzeja Helska, charakterystyczna, też taki długi, wąski powiedzmy pas lądu, otoczony z obu stron, właściwie z trzech stron powiedzmy morzem. Na końcu tego naszego cypelka, czyli Mierzei Helskiej, znajduje się oczywiście miasto Hel, które dzisiaj w zasadzie staje się prężnie rozwijającym się oczywiście kurortem wypoczynkowym i też turystycznym, a Mierzeja Helska pomalutku zamyka czy odcina Zatokę Pucką od Zatoki Gdańskiej. Natomiast mówiąc o krajobrazach polskiego wybrzeża, warto wspomnieć także o Słowińskim Parku Narodowym, bo jest to jedyny tego typu park w Polsce, gdzie można zobaczyć tak zwane wydmy paraboliczne, czyli charakterystyczne piaszczyste wydmy, z których najwyższa to Łącka Góra o wysokości 46 metrów nad poziomem morza. To są oczywiście, jak przystało na wydmy, wędrujące wydmy, choć warto pamiętać, że Słowiński Park Narodowy to nie tylko wędrujące wydmy, bo to także m.in. lasy czy dwa jeziora, a więc jezioro Łebsko czy też jezioro Gardno, a więc przykłady jezior przybrzeżnych, bo jeziora przybrzeżne to jeziora takie jak Łebsko, Gardno, Jamno, Wićko, Bukowo i tym podobne, które powstały na skutek odcięcia przez mierzeję czy też powiedzmy kosę niewielkiej, stosunkowo płytkiej zatoki Morza Bałtyckiego. Czyli dzisiejsze jeziora przybrzeżne, wymienione przeze mnie chociażby największe Łebsko, to nic innego jak dawna zatoka Morza Bałtyckiego, która na skutek akumulacyjnej działalności wiatru i morza, głównie fal morskich, z czasem została odcięta od otwartego morza. Dzisiaj jest to jezioro, ale oczywiście jako pozostałość Morza Bałtyckiego jest to jezioro słonowodne, a przy okazji jako ciekawostkę powiem Wam, że wszystkie jeziora przybrzeżne w Polsce to tak zwane kryptodepresje, dlatego że dno tych jezior położone jest poniżej poziomu morza, natomiast zwierciadło lekko, ale powyżej poziomu morza. No i oczywiście od wschodu mamy jeszcze taką dość charakterystyczną krainę, jaką są Żuławy Wiślane. Żuławy Wiślane, czyli typowo rolniczy właściwie obszar Polski. Żuławy Wiślane to największa polska delta, delta usypana przez największą polską rzekę, czyli oczywiście przez Wisłę. Teren zbudowany głównie z aluwiów naniesionych właśnie przez wspomnianą Wisłę. A co za tym idzie, to właśnie tu na Żuławach Wiślanych utworzyły się bardzo żyzne gleby, czyli gleby madowe i stąd też jest to typowy teren rolniczy. Natomiast warto wspomnieć o tym, że takim nieodłącznym elementem krajobrazu dla Żuław Wiślanych są tak zwane domy podcieniowe. Tu macie przykład jednego z nich, domy tak stanowiące pozostałość po Mennonitach, czyli takiej charakterystycznej grupie, powiedzmy, religijnej, która wywodzi się z Holandii, a która swego czasu zamieszkiwała tereny właśnie Żuław Wiślanych. Po pierwszym rozbiorze Polski większość z nich przeniosła się dalej na wschód, czyli na tereny dzisiejszej Rosji. No i to tyle, jeżeli chodzi o polskie wybrzeże. Natomiast kolejny pas rzeźby to oczywiście Pojezierza. I mamy trzy takie duże krainy, jeżeli chodzi o Pojezierza, czyli Pojezierze Pomorskie, tutaj Pojezierze Pomorskie wraz z Kaszubami, dalej Pojezierze Wielkopolskie, no i oczywiście Pojezierze Mazurskie. I warto przypomnieć, bo o tym mówiłem przy okazji poprzedniej lekcji, poprzedniego tematu, że Pojezierza to obszar Polski, z którego lądolód ustąpił najpóźniej. Lądolód zalegał tutaj najdłużej, w związku z czym Pojezierza charakteryzują się typową rzeźbą tak zwaną młodoglacjalną. Młodoglacjalną, czyli dobrze zachowana rzeźba polodowcowa, rzeźba, która charakteryzuje się dużą liczbą jezior, stąd nazwa Pojezierza. Jeziora występujące na Pojezierzach, czy to pomorskim, czy wielkopolskim, czy też mazurskim, to jeziora pochodzenia polodowcowego, to są jeziora morenowe, rynnowe, czy tak zwane oczka wytopiskowe. Za moment jeszcze dwa zdania na ten temat Wam powiem. Natomiast no oczywiście to także dość urozmaicona rzeźba, bo mamy tutaj fragmenty moren czołowych, moreny dennej, a więc tych wszystkich, powiedzmy, form rzeźby, które powstały w wyniku akumulacyjnej działalności lądolodu. I tak jak wspominałem Wam na początku tej lekcji, jest to obszar o dość urozmaiconej rzeźbie terenu. A ta urozmaicona rzeźba przejawia się tym, że miejscami wysokości na pojezierzach przekraczają 300 metrów nad poziomem morza i tu macie m.in. Dylewską Górę, czyli najwyższe wzniesienie Pojezierza Mazurskiego. Dylewska Góra, czyli fragment moreny czołowej, a więc tego materiału zakumulowanego przed czołem lądolodu, liczy sobie 312 metrów nad poziomem morza. Jako ciekawostkę powiem, że to właśnie na szczycie Dylewskiej Góry nasz król Władysław Jagiełło obserwował przebieg bitwy pod Grunwaldem, bo to właśnie u podnóża Dylewskiej Góry znajduje się pole, gdzie odbyła się słynna bitwa. Inne takie charakterystyczne wzniesienia to Szewskie Wzgórza przy granicy z obwodem kaliningradzkim, 309 metrów nad poziomem morza. No i oczywiście Kaszuby, a na Kaszubach z kolei najwyższy szczyt, czyli Wieżyca, 329 metrów nad poziomem morza. Wieżyca to panorama Kaszub z Wieżycy. Wieżyca to najwyższa morena czołowa w Polsce i najwyższy punkt w całym pasie Pojezierzy, tak jak wspomniałem, 329 metrów nad poziomem morza. Na szczycie Wieżycy znajduje się taka platforma widokowa, na którą można sobie wejść, wtedy wychodzicie ponad korony drzew, no i oczywiście podziwiać widok na Pojezierze Pomorskie, a w zasadzie na Kaszuby. No i tak jak wspomniałem, Pojezierza to przede wszystkim, jak sama nazwa zresztą wskazuje, jeziora. Są to jeziora pochodzenia polodowcowego i mamy tutaj trzy główne takie rodzaje jezior polodowcowych. Pierwsza grupa to jeziora morenowe, czyli jeziora, które charakteryzują się tym, że są stosunkowo duże, aczkolwiek płytkie. Nasze największe polskie jezioro, czyli jezioro Śniadrwy, to jest przykład typowego jeziora morenowego. To jeziora, które powstają w tych zagłębieniach w obrębie moreny dennej. Wiesz, zresztą w jaki sposób powstają, to mówiłem Wam już na poprzedniej lekcji. Natomiast poza jeziorami morenowymi mamy też jeziora rynnowe, to też jeziora pochodzenia polodowcowego, ale te z kolei utworzone głównie przez wody płynące pod lądolodem. I jeziora rynnowe najbardziej charakterystyczne to na przykład jezioro Gopło czy jezioro Hańcza. To oczywiście jeziora, które charakteryzują się tym, że są długie i wąskie, na pierwszy rzut oka przypominają rzeki, dodatkowo stosunkowo głębokie. Najgłębsze polskie jezioro, czyli jezioro Hańcza, jedyne jezioro w Polsce, którego głębokość przekracza 100 metrów, głębokość maksymalna, to właśnie jezioro pochodzenia rynnowego. No i mamy jeszcze oczka wytopiskowe, które najczęściej są niewielkimi zbiornikami, często w ten czy w inny sposób przetworzonymi i wykorzystywanymi w celach gospodarczych przez człowieka, tak jak w przypadku tego oczka na załączonym zdjęciu. Często są to także takie, powiedzmy, zbiorniki bez nazw jakichś ogólnopolskich. No i oczywiście w przypadku pasa Pojezierzy warto zwrócić uwagę na Kaszuby, bo Kaszuby, czyli region położony we wschodniej części Pojezierza Pomorskiego, albo jak to woli na zachód od Trójmiasta, to region dość charakterystyczny. Po pierwsze jest to najwyżej położona część polskiego pasa Pojezierzy, gdzie, tak jak mówiłem, najwyższy szczyt Wieżyca ma 329 metrów nad poziomem morza, czyli obszar o dość urozmaiconej rzeźbie, a jednocześnie obszar, który poza wzgórzami morenowymi zawiera także dużą liczbę jezior, jezior polodowcowych i to w konsekwencji w połączeniu z tym urozmaiconym krajobrazem morenowym no, powoduje, że krajobraz samych Kaszub jest dość taki ciekawy i dość pofalowany. Natomiast przy okazji Kaszuby to także region zamieszkały przez grupę etnograficzną, jaką są Kaszubi. Kaszubi posługujący się własnym językiem kaszubskim, znani m.in. z haftu kaszubskiego. No i oczywiście wspominając język kaszubski, jedyny język mniejszości zdawany na maturze. Dodatkowo jak pojedziecie na Kaszuby, to nazwy miejscowości często podawane są właśnie w dwóch językach, czyli w języku polskim i w języku kaszubskim. Natomiast poza oczywiście Kaszubami warto też wspomnieć o Pojezierzu Suwalskim, czyli północna część województwa podlaskiego, które też cechuje się taką charakterystyczną, dość pofalowaną i urozmaiconą rzeźbą młodoglacjalną. A przykładem tej rzeźby młodoglacjalnej, poza oczywiście jeziorami, jest m.in. widoczna na zdjęciu Cisowa Góra, czyli fragment moreny czołowej zakumulowanej tutaj przez lądolód o wysokości 256 metrów nad poziomem morza, nazywana często także suwalską Fujiyamą. I jeżeli chodzi o dzisiejszą lekcję, z mojej strony byłoby to na tyle. Do usłyszenia.